Co, nagrywamy już?
No, to no, no, chyba tak.
Kurde, przepraszam, bo jakby przed chwilą akurat polerowałem moje medale i puchary za osiągnięcia sportowe, za taekwondo, jak się kiedyś klepałem. <laughs> Tutaj akurat przypadkowo mam puchar za pierwsze miejsce, ale faza, to czekaj, odstawię tylko. Serwus, jestem Jasiek Dąbrowski i bardzo często do mnie pisaliście.
Jasiek, kto twoim zdaniem wygra na Fame M M A, bo ty jesteś taki wysportowany, ty się znasz na sztukach walki, ty wiesz, kto po konferencjach widział ich.
Dobra, nikt tak nie napisał, ale szkoda, bo byłoby mi naprawdę bardzo miło, gdyby ktoś tak uznał, że ja rzeczywiście jestem sportowiec. Dzisiaj chciałbym obstawić te pojedynki, które tutaj widzicie. Oczywiście nie mam jakiejś takiej wiedzy sportowej, mimo że się kiedyś klepałem, to się klepałem na zasadach taekwondo, a taekwondo ma o wiele łagodniejsze zasady, jeśli chodzi o walki. Dodatkowo za bardzo nie znam niektórych osób. Jedyne osoby, które znam i się tak kumplowałem, a nawet i kumpluję, bo w zasadzie się nie pokłóciliśmy, ale nie mamy ze sobą kontaktu, to jest Kacper Błoński i Marcin Dubiel. Reszta osób niestety nie jest mi znana. Poznam dopiero jak będę oglądał walki. Widziałem niektóre konferencje, ale przyznam się szczerze, że przewijałem do tych najważniejszych momentów, gdy chociażby Boxdel mówił. Mój idol ma, no to
Ale to ja jestem Masnym Benem, panie. Znaczy nie, sorry.
nieważne. Będę prawdopodobnie strzelał i chciałbym zobaczyć, na ile mam farta. Jeśli się okaże, że wszystkich dobrze wytypuję, to wtedy jak nic sprzedaję wszystkie moje perfumy Hugo Boss i obstawiam cały hajs. Totka, gram po prostu szóstkę i może wygram jeszcze więcej pieniędzy. Dobra, słuchajcie, obstawiamy. Para numer jeden, Filipek i Sobota. No z tego co widzę, no to Filipek jest nieco cięższy. Ja cię walę. To uczucie, gdy praktycznie każdy zawodnik Fame M M A waży mniej, ale jest o wiele bardziej przekokszony. Pora wrócić do ćwiczeń. Też pytaliście mnie.
Jasiek, a ty może kiedyś zawalczysz na Fame M M A?
Nie, nie, ja nie chcę się bić. Jedyną walkę, jaką mogę z kimś podjąć, to Minecraft P V P. A tak przy okazji, jest wyprzedaż na JDabrowsky Wear, więc wchodźcie sklep kropka jdabrowsky kropka p l i możecie mieć takie koszulki za minus czterdzieści pięć procent.
Matko Bosko.
No Sobota jest nieco większy, o trzy centymetry. Myślicie, że trzy centymetry? Chociaż czekajcie, ja Sylwii powiedział, że... Tak też od razu mówię, żeby potem nikt nie miał mi za złe. Ja naprawdę wszystkich z tych zawodników lubię. Nikogo nie poznałem, ale was lubię i jeśli kogoś obraziłem, to przepraszam najmocniej. Wydaje mi się, że Sobota może mieć więcej szans. Nie wiem czemu, ale wygląda chociażby na zdjęciu tak groźniej. Bo Filipek to ma tatuaż, kolczatkę. Trzymam za niego kciuki, bo wierzę, że to będzie dobra walka, ale obstawiam ślepy traf, jak nic. Sobotę. Filipek, Przepraszam, może źle cię oceniłem. Może musimy kiedyś pójść, nie wiem, się spotkać. Nie sparingować, broń, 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 ojej. Zagrać w planszówki i wtedy by zmienię zdanie, ale póki co sobota. Shelly kontra Bestia. Bestia poprzednio wygrał, natomiast Shelly to będzie debiut. A to wiadomo, że jak jest debiut, to może troszeczkę stresiku wejść. Za samą ksywę Bestia powinien dostać, nie? Punkcik, co ja bym wyżył. A przed wami Jaś, a jego przeciwnikiem będzie Bestia. Tutaj znowu, Shelly, ja cię przepraszam. Wydaje mi się, że Bestia to wygra. Tybori kontra Arab. Araba znam z wywiadów w rap sferze. Z tego co widzę, to jest niższy o dziesięć centymetrów od Tyboriego, ale to o dwa kilogramy jest cięższy. Kurde, wydaje mi się, że Tybori trochę więcej ćwiczył. To jest też ślepy traf. Dobra, pora teraz dla dziewczyny. Zusie i Dagmara. Tutaj jeśli chodzi o wagę i o wzrost, no to jest podobnie. Obie mają też równą ilość tatuaży, więc po tatuażach nie ocenię. Wydaje mi się, że Dagmara jest taka pewniejsza siebie. Tak jak patrzyłem na konferencji, to Zusie tak trochę stres zjadał, trochę tak... No nie wiem, nie wiem. Przepraszam bardzo Zusie, jeśli czujesz się obrażona. Przepraszam wszystkich, jeśli czujecie się urażeni. Bo ja chciałem szlaczek taki ułożyć, to dlatego to wszystko. Pająk kontra Alanik. Alan trochę ksywa taka, wiesz, jak jaś, nie? Musimy nad tym popracować. Natomiast jesteś wyższy i większy. Jeśli miałbym wybrać, kto groźnie wygląda, no to zdecydowanie Pająk. Pająk też ma taką mocniejszą ksywę. Wydaje mi się, że to może wygrać Alanik. Mortalcio kontra Hater. Tutaj Hater jest większy? Co on? Metr osiemdziesiąt cztery centymetry? Jak go oglądałem na tych konferencjach, to on był taki malutki, a to się okazuje, że on jest większy ode mnie nawet. sześćdziesiąt cztery kilo waży, ale chudziutki. Nie dałbym by tyle ważyć, ja pierniczę. Mortalcio wygląda na takiego masywniejszego, chociaż Hater z tego co kojarzę w poprzedniej gali zaskoczył widzów. Znowu wyrównana walka. Wiecie co by było fajne? Jakbym miał obstawić, tutaj miałbym swoje zdjęcie, a tu zdjęcie Boxdela. Wtedy bym obstawił na siebie sto procent i by było wiadomo, że wy... Żartuję, żartuję. Hejter. Muszę załamać to, bo robię szlaczek i jakbym teraz na Mortalcie zagłosował, to znowu bym zrobił tak. Gamu kontra Szewcu. O kurczę, Gamu jest większy, ale lżejszy. Dobra, wydaje mi się, że Gamu. Jakby przyjechał do mnie Wojtek Gola. Jasiu, wybierz sobie, z którym przeciwnikiem chcesz zawalczyć. To ja bym mu powiedział, chłopie, a trumnę dołączasz do zestawu? Bo naprawdę, chłopaki wyglądają jak wojownicy. Dobra, lecimy dalej. To sobie zostawię na deser, na koniec. Mamy Najmana i Don Kasjo. Wydaje mi się, że Don Kasjo ma szansę. Jest taki pewniejszy na tym ringu, chociaż Najman też już doświadczony. Tylko pytanie, czy ta pewność siebie nie zgubi Don Kasjo.
Nie wiem, zobaczymy. Wiewiór i Ferrari, ja całym sercem jestem za Hondą. Wiewiór, ja widziałem te jego walki, chłopak jest skubany, waleczny, ale Amadeusz Ferrari to jego słynne kopnięcie, co wywalił poza kulę ziemską. Wydaje mi się, że to może być Ferrari. I przechodzimy do walki moich kumpli. To już po prostu nie mam serca, by obstawiać. Bo naprawdę, co, co mam z nimi wspomnienia, to same pozytywne. Nie wiem, jak teraz też fizycznie wyglądają, czy to są bydlaki. Chociaż jak widziałem, to oboje są szczupli, wysportowani. Czemu ja taki nie mogę być? Mogę, tylko muszę się wziąć za siebie. Od jutra. Albo w sumie jutro jest wtorek. Od, za tydzień od, od stycznia. Zrobimy to uczciwie. Remis, bo może się okazać tak, że oboje się nagle potkną, albo oboje się tak uderzą, że zemdleją. Nie mam pojęcia. K jak Kacper, D jak Dubiel. Jak teraz dam K, to będzie o jedno za K za dużo. Tu damy JDabrowsky, czyli jedynym wygranym w tym pojedynku będę ja. Bo tak też się może zdarzyć. Dobra, uwaga, obkręcamy. A się zachwiało. Kacper! O kurcze. A ja chcę zobaczyć jeszcze raz, zobaczmy. Czy koło to samo da? Jak dwa razy da to samo, to to już będzie pewne. Kacper dwa razy! Marcin. Nie mam dla ciebie dobrych wieści. Ja, ja wiesz, że cię bardzo lubię. Zawsze na kawkę jestem chętny. No ale koło fortuny dwa razy wybrało Kacpra. No mogę trzeci raz dla ciebie spróbować. Zobaczmy. No! Masz trzydzieści procent szansy. Zrobimy teraz głosowanie, kto zostanie znokautowany tak, że to głowa mała, że odleci po prostu na drugi świat. Ponumerowałem tutaj niektórych zawodników, tych, których tak bardziej trochę kojarzę z konferencji i przypisałem to wszystko na koło fortuny. Dobra.
Kto dostanie gonga stulecia?
Filipek! Filipek gonga stulecia dostanie. Kto jeszcze odleci? Sprawdzałem na tym koło fortuny, czy jestem przystojny i wyszło, że jestem, więc naprawdę to koło fortuny mówi prawdę. Trójka. O nie! Ja Tybori na ciebie obstawiałem. Co jest? To jeszcze? Gong stulecia. Trójka ponownie. Tybori to jest chyba jednak... Uważaj na siebie, uważaj. Szóstka. K... Kacper? Także znamy już moje obstawienie. Jeśli któregoś z was y, obraziłem, przepraszam bardzo. Ja jestem najbardziej pokojową i neutralną osobą na świecie i w momencie, gdy sobie wymyśliłem, że coś takiego zrobię, to sam się źle z tym poczułem. No ale byłem ciekaw, na ile będę miał szczęście w obstawianiu takich rzeczy. Zobaczymy, zobaczymy. Jeśli obstawię chociaż jedną osobę dobrze, to kupuję sobie kebaba, więc y, powodzenia wszystkim walczącym. No i mam pytanie do moich widzów. Gdybym miał zawalczyć na Fame M M A, to przeciwko komu miałbym zawalczyć? Napiszcie w komentarzu, najlepsze komentarze polajkuję, dam serduszko. Oczywiście wyjaśnijcie dlaczego. Niech was wyobraźnia poniesie. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, serwus!